Jest T E B Edukacja? Są szkoły policealne, kursy zawodowe chyba. Ciocia Karyna ma maturę? Ma. Żarty sobie robisz? Nie. No to ma czy nie ma? Ma. Słyszeliście to? Upadek cywilizacji. Ciocia zapisała się do T E B.
Idę na medycynę estetyczną.
Świat się kończy. Mamo, każdy ma prawo do nauki, do marzeń.
Na kosmetykę idę, ale wybierałam jeszcze między florystyką a mykoterapią. A zagięłam cię, Anka. To jest kierunek o grzybach, a ja lubię chodzić na grzyby, tylko w lesie się trochę nie odnajduję. A wiecie, że ta edukacja ma już trzydzieści lat doświadczenia?
W tym nadzieja, bo jak ja patrzę na ciebie, to ty masz trzydzieści minut doświadczenia życiowego.
Babeczka mi powiedziała, że tam każdego nauczą. Nawet mnie. Już w outfit zainwestowałam, teraz tylko nauka.
Jak T E B Edukacja sobie z nią nie poradzi, to nikt sobie nie poradzi. A czemu nie florystka? Fajnie mieć kwiaciarnię.
A ty widziałaś, Janeta, że róże mają kolce? No właśnie, a grzyby na przykład nie.
O, weszłam sobie na ich stronę, super to wygląda. T E B. Szkoły policealne, które uczą w twoim kierunku.
Ja idę na prawo albo na lewo. Jeszcze nie zdecydowałam, gdzie będę siedzieć.